Widoczność. Na zarośniętej rzece jeden stateczek. W miejscu, gdzie woda jest gładka, jeden stateczek. I jeszcze jeden wypływa z ust i wpływa do zatoki. Echa. Idą dzieci ścieżką przez niebieskie morze. Świat nad nimi drży. W głębi statko owiec wygląda jak podarty żagiel, wyrzucony na brzeg. Szczęśliwy, kto tego dnia został w domu, kto może wiązać pomidory, owijać folią kasztany. Idą dzieci śmiało, podnosząc oczy, przywołując psa, który odłączył się od stada. Głowa nad nimi chora, półprzytomna, oparta o słup upału, złoty blask niosą na plecach mrówki. Idą dzieci. Tornistry mają powalane ziemią, jakby wyszły z okopów i szybko przebierają nogami. Za wzgórzem otwiera się wielka szkoła. Pod ciemnym lasem słychać śmiech. Stamtąd odpływają statki, ruszają pociągi. Poniedziałek. Budzi się o 11:00. Nie ubierając się, wstaje z łóżka, zapala papierosa, nago staje w oknie. Wzgórza są puste. Na drodze nie ma nikogo i nikt nie zajechał pod dom. Paląc, zamyka oczy. Jest słoneczny lipcowy dzień, kładzie dłoń na większej piersi, słucha. Światło natychmiast pochłania dym. Wokół niej ciągle jest jasno. Pod powiekami oczy nieruchomo śledzą wewnętrzne sprawy. Ubranie leży na fotelu, ręka na piersi, wzgórza są puste. Jest słoneczny lipcowy dzień. Droga nago obiega wzniesienie i znika po drugiej stronie. Zwiastun. Ziemia podnosi się, wchodzi na niebo. Warczy, szamocze się, sczepiona z niebem, wbita w niebo, tak to się właśnie odbywa. W monotonnej walce. Zaraz się poleje. Na razie rząd wierzb nad suchym korytem rzeki. Na razie nikt się nie zjawił. Świąteczne popołudnie. Znowu wspominamy Oświęcim i nasze szczęśliwe łąki. To jak się chodziło do żab, perkozów, kto gdzie mieszkał, jak nazywali się sąsiedzi, fariaszescy. Na spacerach rwało się szczaw, margerytki, rozkładało koc nad Sołą, owijał nas bezpieczny dym z domów. Ojciec mówi, coraz częściej śni mi się, że wracam do Oświęcimia, z Krakowa, z różnych innych miejsc.
Wyobraźnia. Nie potrafię wyobrazić sobie tej trawy w innym miejscu. Uzgodnienie. Moja żona nie przyjdzie na mnie. A twoja się na mnie wybiera? Idea. Wiecie, co wymyśliliśmy? Dajemy dzieciom pieniądze, żeby nie wołały nas w nocy. Możliwe zakończenie. A potem wszyscy Polacy wstąpili do nieba. I już nie było. Nie było Polaków. Skrzydła. Kobiety się przytulają, płaczą, rozmawiają o dziecku, które dopiero się narodzi. Z każdym życiem powraca na ziemię niepokój. Kobiety płaczą, obejmują się wzruszone, kiedy już sobie powiedziały. Całe niebo w strażnikach, a one nie patrzą w ich stronę. Obejmują się, przytulają, starsza czesze włosy młodszej. Zakłada jej rękę na szyję, szepce na ucho, jutro stąd wyjdziemy. Bożek. Parskał i prychał. I choć nie umiał pływać, wychodził z wody ostatni, z jagodowymi ustami. Położyli go w izolatce i zawiadomili rodziców, a nam zabronili go odwiedzać. Siadywaliśmy więc pod oknem, żeby posłuchać, jak jęczy i jak się uspokaja. Słyszeliśmy skrzypienie łóżka, brzęk moczu uderzającego o dno nocnika, a nawet jak wymiotował i powtarzał: nie wytrzymam, wypuśćcie mnie. Zanim zjawili się rodzice, był już zupełnie zdrów. Pokazywał im blizny po komarach i sińce, których wokół było pełno. Potem znów skakał z pomostu i kucał pod wodą, a jego matka wariowała na brzegu w kostiumie. Kobieta płacze jak smok, ponieważ jestem poetą. Los poety jest nieszczęśliwy. Ja bym nie chciał być poetą. Tu jest sporo łaski, tu wiele nie zależy od pracy. Pisarz to, co napisał, przerabia, sprawdza. Krytyk może się uczyć. A poeta? I może jeszcze na koniec taki wiersz. Oczywiście. Taka poezja umarła. Ty już umarłeś. Trzymasz się urwanej liny. Tak pisać może tylko ten, kto nie zauważył, co się stało. Oczywiście masz rację. Taka poezja umarła. Chór wchodzi w morze, trzymam się urwanej liny, wspinam się po niej, schodzę na ziemię. Oczywiście.
Chodzę tak w górę, w dół, góra i dół ciągle istnieją. Nie ma już wielkich pałaców, są pałace bez okien, papież poezji podchodzi do zamurowanego okna. Tłum aniołów napiera na jedną główkę od szpilki. Oczywiście. Poezja to ogród. Jeden go uprawia, inny jest w ogrodzie. Dobrze, może tyle.